Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że po spotkaniu z kimś czułeś całkowite wyczerpanie, jakby ta osoba zabrała całą Twoją energię? A może masz wrażenie, że niektóre relacje w Twoim życiu ciągle wymagają od Ciebie wysiłku i dostosowania się? Dlaczego tak się dzieje? I najważniejsze, co możemy z tym zrobić? Witaj, nazywam się Sebastian Sergiel, z wykształcenia i zawodowo zajmuję się architekturą. Projektuję głównie domy, które sprawiają, że ludzie czują się w nich szczęśliwi. Aby tworzyć przestrzenie, w których ludzie naprawdę czują się dobrze, nie wystarczyła mi czysta wiedza budowlana. Potrzebowałem sięgnąć głębiej do wiedzy ezoterycznej, czyli na przykład czym jest energia życia, o której wszyscy wiedzą i niby mówią, ale nie do końca wiedzą, o co chodzi i jak sprawić, aby ta wiedza nas wspierała. A także do starożytnej wiedzy chińskiej, to znaczy feng shui i kompasów osobistych, z których korzystam już ponad dwadzieścia lat. Ich wpływ na moje życie i pracę jest praktycznie nieoceniony. Kompasy mają dużo większe zastosowanie niż tylko harmonijna aranżacja wnętrz. Porozmawiamy więc o tym, dlaczego niektóre relacje nas męczą i jak Compass Ki może pomóc Ci zrozumieć dynamikę Twojej więzi. Zostań ze mną do końca, bo podzielę się praktyczną wskazówką, która może odmienić Twoje podejście do budowania zdrowych relacji. Relacje są jak lustro naszej osobowości. Każda relacja, w której się znajdujemy, jest odbiciem naszej osobowości, wzorców, sposobu działania. Ludzie, którzy nas otaczają, nie pojawiają się w naszym życiu przypadkowo. Często są naszym lustrzanym odbiciem, choć nie zawsze to sobie uświadamiamy. Jeśli jakaś osoba Cię denerwuje, być może pokazuje Ci coś, czego nie akceptujesz w sobie. Twoja irytacja może wynikać z tego, że ta osoba jest pewna siebie, a Ty boisz się wyrazić własne zdanie. Albo odwrotnie. Jeśli ktoś jest chaotyczny, a Ty cenisz sobie porządek, może to oznaczać, że nieświadomie próbujesz kontrolować wszystko wokół siebie. Czy zastanawiałeś albo zastanawiałaś się kiedyś, jak Twoja osobowość wpływa na relacje, które budujesz? Więc dlaczego niektóre relacje nas męczą? Relacje stają się męczące, gdy działamy wbrew swojej naturze lub oczekujemy, że inni będą tacy jak my. Kiedy próbujemy dopasować się do oczekiwań kogoś innego albo narzucamy innym własne schematy, pojawia się napięcie. Osoby spontaniczne mogą czuć się ograniczone w relacjach z kimś, kto planuje każdy szczegół i wymaga sztywnego harmonogramu. Z kolei ktoś, kto potrzebuje spokoju i stabilności, może czuć wyczerpanie, gdy bliska osoba działa impulsywnie i zmienia co chwilę zdanie. Brak świadomości tych różnic prowadzi do nieporozumień, frustracji i poczucia, że musimy udawać kogoś innego, kim nie jesteśmy. Jak Compass Ki może pomóc zrozumieć dynamikę relacji? Jest to narzędzie, które pozwala odkryć Twoje naturalne cechy i lepiej zrozumieć różnice między Tobą a innymi ludźmi. To jak mapa Twojej osobowości, która pokazuje, jakie masz mocne strony, jak reagujesz na różne sytuacje i dlaczego w niektórych relacjach czujesz się dobrze, a w innych tracisz energię. Jeśli wiesz, że Twoja natura skłania cię do emocjonalnych reakcji, możesz świadomie działać nad budowaniem harmonii w relacjach z osobami, które działają bardziej racjonalnie. Zamiast odczuwać napięcie, możesz nauczyć się rozumieć ich sposób myślenia i znaleźć wspólny język. A więc jak odkryć kompatybilność w relacjach? Relacje stają się łatwiejsze, gdy znamy swoje potrzeby i potrafimy dostrzec, jak współgrają one z potrzebami innych. Compass Ki to narzędzie, które pozwala nam nie tylko zrozumieć siebie, ale także lepiej odczytać, jak nasze cechy łączą się z cechami innych osób. Jeśli ktoś jest osobą introwertyczną, lepiej zrozumie, dlaczego potrzebuje czasu dla siebie, nawet w relacjach z kimś, kto jest ekstrawertyczny i uwielbia ciągłą interakcję. Zamiast czuć przytłoczenie, może świadomie komunikować swoje potrzeby i unikać w ten sposób nieporozumień. Poznanie siebie to także umiejętność wyznaczania granic. Gdy wiesz, czego potrzebujesz i na co nie chcesz się godzić, łatwiej ci budować relację, która cię wzmacnia, zamiast osłabiać. Jeśli masz skłonność do tłumienia swoich emocji, Compass Ki może ci pomóc nauczyć się, jak komunikować swoje potrzeby w sposób, który buduje więź, zamiast ją osłabić. Zamiast czuć wykorzystywanie czy przemęczenie w relacjach, nauczysz się asertywności i zdrowego wyrażania siebie. Świadomość siebie to pierwszy krok do budowania relacji, które dodadzą ci energii, a nie ją odbiorą. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego niektóre relacje cię męczą i jak tworzyć więzi oparte na harmonii, Compass Ki może być twoim kluczem do głębszego zrozumienia tych zależności. Jeśli ten temat Cię zainteresował, zostaw subskrypcję i polubienie. To dla mnie sygnał, że warto tworzyć więcej takich treści. A jeśli masz pytania lub refleksje, podziel się nią w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem. Dzięki wielkie, że byliśmy dzisiaj razem. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Sergiel.